Czy wiecie, co działo się w styczniu w Stowarzyszeniu Latarnia? Na horyzoncie widzę już morze pięknych akcji. Ale zacznijmy od początku. 6 stycznia odbyło się wspólne kolędowanie w Bożym Młynie. Razem śpiewali seniorzy, młodzi i całe rodziny. Były to zazwyczaj tradycyjne, znane kolędy, ale również te mniej kojarzone, których sprawnie się nauczyli. 14 chórzyści Panama Chóru kolędowali w domach pomocy oraz domach seniora. Odwiedzili dwie placówki, gdzie spotkali się ze szczerą radością i wzruszeniem obu stron. Za to 17 w salce oazowej było spotkanie biblijne z dr Anną Wajdą, na którym można było posłuchać o postawach postaci czy sednie fragmentu o uzdrowieniu niewidomego od urodzenia. Następne 4 dni były równie intensywne. 25 stycznia można było oglądnąć przedstawienie pod tytułem Śladami Świętego Franciszka, przygotowane przez uczniów Szkoły Podstawowej Salwator specjalnie dla bożomłyńskich babć i dziadków. 26 odbyła się gala Stowarzyszenia Latarnia, czyli wielkie wydarzenie podsumowujące nasze działania w 2023 roku. Nie brakło przedstawienia i pokazania najważniejszego, czyli ludzi, którzy stoją za konkretnymi działaniami dobra i skutkami coraz to nowych inicjatyw. Oprócz podsumowania ważnych akcji, goście mogli posłuchać pięknego koncertu muzyki etnicznej wykonywanej przez Michała Matuszewskiego. Oczywiście po pierwszej części spotkania przyszedł czas na wspólne rozmowy przy stołach pełnych przysmaków. Już następnego dnia chętni i zapaleni gracze mogli cieszyć się, poznając nowe planszówki w Bożym Młynie. Za to 28 grudnia nasi parafianie słuchali i śpiewali razem z chórem Panama Chór na przygotowanym przez niego koncercie kolęd. Wykonanie utworów spotkało się z wielkim aplauzem odbiorców. Przekonajcie się sami. O wow, ile się działo! A teraz zauważyłam, że napływa jeszcze więcej informacji o nowych akcjach. Mam nadzieję, że dalej będą tak pięknie lśnić.